Zak, Santiago.
Nie śpieszyłeś się.
Nie spieszyłem się, bo musiałem załatwić pojazd. Zak, jak wygląda sytuacja?
Jedzie na elektrownię, gdzie się znajduje czacha.
Czyli wszystko, co mogło... Czyli wszystko sprawdziłeś, tak? Czy na pewno tam jest? Santiago, słyszałeś w takim razie.
Tak.
Jedziemy.
Mhm.
Nie ma czasu do stracenia. Nie zamierzam się z tym skurwysynem bawić, a na pewno nie dziś. Uszykowałem nam...
Co załatwiłeś za pojazd?
Właśnie chciałem do tego przejść. Uszykowałem nam samochód dosyć... Zak, ty powinieneś wiedzieć, jaki to jest samochód. Ogólnie wjeżdżaliśmy nim na Humania. No i spisuje się znakomicie. Tym wjeżdżamy, kasujemy wszystkich i wyjeżdżamy.
No ładne, ładne.
Musiałem go jeszcze naprawić przed...
A mogłeś go przemalować na czarno.
Sądzę, że nie ma sensu go malować, skoro to może być jego też ostatnia akcja, nie? Wiesz, no, Insurgent jako tako.
Jak jest zniszczony, no to chociaż dobrze wyglądać. Fajnie.
Wszystko jedno, czy dobrze wygląda. Ma spełniać swoją rolę, tak? Ma być pancerny, ma nas chronić. I ewentualnie wjechać przez bramę wjazdową. Nic więcej od niego nie wymagam. Oprócz tego, że skrzypi wszędzie, bo słyszę. Macie broń? Bo jeżeli nie, to w bagażniku jest. Jakieś tam KM-y będą, jakieś karabiny też.
Wydaje mi się, że jechaliśmy na spotkanie, gdzie mieliśmy się napić, nie?
Nigdy się nie ruszam bez broni.
Lepiej, żebym wam powiedział, że macie ewentualnie zapasową broń w bagażniku, niż żeby potem nie było, żeby potem nie było z tym problemów, nie? Lepiej być doinformowanym, prawda? Piękna pogoda nas przywitała.
Pogoda idealna, by coś się odjebało.
Pogoda idealna, by kogoś odjebać. Pachołki. Zastawiony wjazd. Dobra, panowie. Mam nadzieję, że się trzymacie. Czas wjeżdżać. Mam nadzieję, że macie dogodną pozycję do wyjścia.
Będę ich flankować.
W porządku. Wsparcie. Musimy się przeforsować do przodu. Uważajcie, granaty rzucają.
Podejście, podejście trochę.
Patrzcie lewo. O. Uważajcie na beczki z gazem. Na górze jeszcze.
Wejdę na górę.
Zdjęty. Drugi zdjęty. Chwilowo czysto.
Na dachu, na dachu. Leży.
Trochę sporo.
Chodzę bliżej. No trochę. Trochę ich za sporo.
Uważaj, od lewej, nie?
Dzięki. Możecie wycofać. Patrzmy na to też, że to jest ich, wiesz, najprawdopodobniej, mam taką też nadzieję, że ostatnia baza.
Na dachu, na dachu, na dachu. Po naszej lewej. Jeszcze jeden. Dwóch.
Cholera. Rakieta!
Widzę, że to dobre kalibry mają tutaj.
Aż za dobre.
Uważaj, uważaj od prawej.
Jak wygląda sytuacja?
Albo mi się wydaje, albo przegrupowywują się na górze.
Ale na górę chodzi ci o ten dach, z którego nas strzelają, czy
Nie, o główny budynek. Główną kondygnację całej elektrowni.
na kominy?
W tym kierunku.
No to właśnie tam może być czacha. Jest na to jakaś szansa, skoro się tam przegrupowywują. Jest ich sporo na dole. Możemy się rozdzielić. Ja pójdę w stronę głównej kondygnacji, w stronę kominów, a wy będziecie mnie osłaniać od dołu.
Dobra.
Szczególnie patrzcie na dach. Tam jest ich najwięcej.
Dobra. Rozdzielam się.
Witaj!
Wiedziałem, że tu będziesz. Będziesz tak uciekał cały czas? Chodź tu. Dziś jest twój koniec. O.
Rozwiążmy to jak mężczyźni. Jeden na jeden.
Mówisz?
Chyba że cię nie stać i pociągniesz za spust.
Dobrze wiesz, że jestem do tego zdolny. Jestem w stanie cię zabić w każdej chwili.
No ja nie wiem, dalej we mnie celuję. Spróbuj.
Dziś jest ten dzień. Tylko na tyle cię stać? Taki niby byłeś mocny.
Ty ode mnie teraz uciekasz? Boi się?
Za każdym razem Shizer tak cię chwalił. Że taki dobry jesteś, że taki
Co się trafiasz?
z ciebie żołnierz.
No z twoim celem to... Ty się uważasz za... O! No, było mocne.
Myślisz, że...
Już wymiękasz? Osłabłeś.
Ta? Gówno. To co mogę powiedzieć o tobie podczas... Ty zostawiłeś nas na tej platformie!
To ty mnie zostawiłeś!
Jak ja cię miałem niby zostawić? Przecież szukałem cię na tym wybrzeżu cały czas. Od momentu, gdy dowiedziałem się, że nie wróciłeś, tak?
Prosiłem cię. Prosiłem cię, abyś po mnie wrócił. Ten zapalnik. Pierdolony zapalnik, to wszystko przez ciebie.
Jak przeze mnie, jak to ty miałeś jedną robotę do wykonania. A nawet to zaprzepaściłeś. Przez ciebie. To wszystko, co się wydarzyło. To wszystko to była pierdolona ustawka. Ja sam byłem projektem.
Zmęczyłeś się?
Byłem w twoich rękach, tak? I w rękach Shizera.
W moich rękach?
Tak! A niby kogo?
Nie wiem, co powiedzieć nawet. Naprawdę.
Ty nigdy. Ty nigdy nie widziałeś, co powiedzieć.
Całe życie spędziłem, aby ciebie wytropić. Caesar tylko i wyłącznie mnie. Ciebie też najwidoczniej oszukał. Ale to nie znaczy, że mogę ci wybaczyć. Dostaniesz to, na co zasługujesz.
Dalej! Pokaż, na co jeszcze stać. W końcu jesteś taki... Co to jest?
Nie. Nie.
Kto to jest?
Ostrzegałem.
Przed czym? Przed... Kto to jest?
Nie, ja obiecuję, to dokończę.
Zostałeś zastąpiony!
Nie, ja obiecuję, to dokończę, to
Wszystko zjebałeś! Co ty robisz w ogóle? Nie spełniłeś swojego zadania!
Proszę. Dokończę, to daj mi tylko to dokończyć.
Nie! Johnny! Zabij tego śmiecia.
John.
Witaj, stary przyjacielu. Mam nadzieję, że się stęskniłeś za mną.
O nie.
Do zobaczenia, Antonio. O.
To niemożliwe. Zak. Tak, potrzebuję pomocy.
Biegniemy.
Tak. Lewa kondygnacja. Szybko. To... Nie.
Spokojnie, już jesteśmy.
Santiago.
Co to jest za helikopter?
Tak.
Oni nadchodzą. I oni nie zamierzają się bawić. Tak. Johnny zabił czachę. Bez żadnych skrupułów, a on na to pozwolił. Ja muszę... Daj mi chwilę. Ja nie wiem, co ze sobą. Tak. Tak, do cholery jasnej. On wrócił. I zobacz, co zrobił. I to wszystko jest.
Zalecam pomału zmywanie się stąd.
No to jesteśmy w dupie.
On to wszystko zaplanował.